Cześć wszyscy. Nagrywamy dzisiaj na Uniwersytecie w Houston, w Clear Lake. Robiłam właśnie tutaj kursik, jest sobota, dlatego trochę pustawo. Chciałam wam pokazać, że każda uczelnia ma flagi porozwieszane. Bardzo ważny jest tutaj w Ameryce symbol Ameryki, chociaż większość studentów nawet nie jest amerykańska, większość jest z zagranicy, ludzi, którzy się tu przenieśli albo studiują. Z tyłu mamy takie miejsce, gdzie można sobie coś podjeść. Ogólnie poziom edukacji w Ameryce jest niższy niż w Polsce, ale nie znaczy to, że nie można się tutaj dokształcać, dlatego serdecznie namawiam każdego do kontynuacji edukacji. Nigdy nie jest za późno i zawsze można znaleźć coś ciekawego. Pozdrawiam, pa!